Witają się z Państwem Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Będziemy mieli dziś zaszczyt komentować dla Państwa ten mecz, który już za chwilę się rozpocznie.
Chyba czują respekt przed rywalem. Wynika to z ich ustawienia, jest bardziej defensywne.
Tak, zdaje się, że postanowili się bardziej bronić niż atakować, ale widocznie liczą, że ta taktyka przyniesie.
Nie złapał tej piłki. Skuteczna interwencja, ale na pewno nerwowa. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Daleko od bramki.
Była to niezła okazja.
Bezpardonowe wejście, ale skuteczne i czyste. Dobre dogranie. Ależ jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację. Za moment bramkarz wznowi grę. Kalina. Neil. Emerton. Dośrodkowanie. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Robin van Persie teraz. Kuyt. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Dość nerwowe wybicie, ale najważniejsze, że skuteczne. Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Nie tylko dobrze się ustawił, ale świetnie interweniował przy tym rzucie rożnym. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Robben. Wspaniale przechwycił. Przy piłce Cahill. Emerton. Dobrze zablokował. Piłka poza linią końcową. Rzut rożny dla Australii. A teraz Robben. No i Van Persie. Teraz Kewell. Dobra interwencja. Blokuje centrę.
Kuyt. Teraz Sneijder. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Teraz Van Persie. Pewna interwencja i przejęcie piłki. Udało się, czy będzie gol? Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Naciskał obrońca, ale bezskutecznie i będzie szansa. No szkoda, nie udało się opanować piłki. Robin Van Persie teraz. Sędzi... Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. I jest żółta kartka.
Tak, i sędzia podjął słuszną decyzję.
Ale świetnie teraz zablokował. Emerton. Robben. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Emerton. Łatwa strata w pojedynku z obrońcą. Uderzenie w stronę bramki, tuż obok słupka. Przy piłce Robben. Van Persie. Traci piłkę w tym starciu. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. No, wypiąstkował w pole. Ładna wymiana. Jest przywilej korzyści, czy zdoła to wykorzystać? Niemożliwe, nie ma bramki.
Niemożliwe! Niesamowite.
No i mamy stratę piłki. Ryzykowna, ale udana interwencja. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Ależ akcja! No i Van Persie. Nie daje cały czas sobie zabrać piłki. No, przemierzył już spory dystans. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. I Van Bommel. Kuyt świetnie wyczuł rywala, skutecznie zatrzymał atak. Zdążył w ostatniej chwili.
Harry Kewell zdecydował się dośrodkować. Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Out. Za chwilę rozpoczną od wrzutu. No i snajper. Ładnie odebrał mu piłkę. Jak poradzą sobie Australijczycy? Rzut rożny dla rywali. No i snajper. A teraz przy piłce Robben. Van Persie. Colina. A teraz przy piłce Cahill. Emerton. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Wilkshire. W ostatniej chwili przejęli. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Neil. Emerton. Może być groźnie. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Ależ podanie. Próbował, ale nie udało się. Pierwsza połowa już za nami. Dość niecodzienna sytuacja przy takiej liczbie strzałów ani jednej bramki.
No, zawodziła całkowicie skuteczność, mimo stworzonych łatwo sytuacji.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. No, wyraźne teraz wzmocnienie siły ognia, zmiana taktyki na bardziej ofensywną. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Van der Vaart, Van Bommel. Kuyt. Robben. No i Kewell.
No, świetnie podaje dzisiaj w całym meczu. Kewell. Przechwyt, ale nie opanował. Robin van Persie teraz. Ładne podanie. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Pewnie udanie chwyta po strzale z rzutu rożnego. Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Przy piłce Kewell. Szkoda, że nie opanował tej piłki. No i Van der Vaart. Kuyt. No i Van Persie. No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Uderza! Aj, pech, słupek! A teraz Cahill. Emerton. Spójrzmy, dośrodkowanie. Świetna obrona!
Zachowują remis tylko dzięki wspaniałym interwencjom golkipera.
Kolejny faul tego zawodnika. Musi uważać, ma już żółtą kartkę. Druga żółta kartka i w konsekwencji czerwona.
Teraz będą grali osłabieni.
Nowy gracz na boisku, no i nadzieja na to, że to on może odmienić przebieg tego spotkania. Wciąż remisowo. No i Van der Vaart. I Van Bommel. Robben. Piłka chodzi jak po sznurku. O la la, jaka bramka! Powtórka tej bramki najlepiej potwierdza, jak silnym punktem swojego zespołu jest Dirk Kuyt. Na boisku pojawi się dwóch nowych zawodników. No, do drugiej połowy przyszło nam poczekać, żeby zobaczyć bramkę w tym meczu. A teraz Kewell. Nie ma dla niego straconych piłek.
Ależ ma charakter.
I Van Bommel. Huntelaar. A teraz Robben. Kuyt. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Przy piłce Robben. A teraz przy piłce Kewell. Tim Cahill. Emerton.
Wilkshire. Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Kalina. Huntelaar. Kuyt. Dirk Kuyt mija obrońcę i biegnie dalej. No, mają przywilej kosz... Poczekał arbiter z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny. Sędzia ukarał go żółtą kartką, ale chyba zgodzisz się, że równie dobrze mogła być czerwona.
Ja myślę, że tym razem arbiter był wyjątkowo wspaniałomyślny.
Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i pociągnie grę zespołu. Hettinga. Huntelaar. Kuyt. Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Słusznie, zamiast sięgać po kartkę, tylko upomnienie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
No, takiej pracy to nam mogą pozazdrościć. Miejsca świetne, mecz świetny, jeszcze pieniądze zarabiamy. <laughs>
I to niezłe całkiem.
Co racja, to racja. Harry Kewell. No i Sneijder. Ładnie, wślizgiem z boku. Będzie strzelał? Jest! Znakomicie! Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie. Wilkshire. Dobrze, udane czyste odebranie piłki. Z linii bocznej rozpocznie Australia. Nie ma już czego bronić. Trener postawił wszystko na jedną kartę.
Zobaczymy, jak zaatakują całą drużyną, czy uda im się przebić przez obronę rywali.
Kewell teraz. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Sneijder, Van Nistelrooy. Kuyt, Huntelaar. Ładna seria podań, brawo. Piłka! Nie, nie mają litości dzisiaj nad przeciwnikiem. Kolejny gol powiększa ich przewagę. Jeszcze przed chwilą się rozgrzewał, a teraz świętuje z kolegami zdobytą bramkę. Imponujące wejście.
Ta piłka wpadła do siatki centymetry pod poprzeczką.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele.
Trwa druga połowa spotkania, zespół prowadzi. No jak widzimy, trener dokonuje wymiany gracza. Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Ruud van Nistelrooy teraz. Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie. Nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili. Emerton. Przy piłce Cahill. Dzisiaj naprawdę z przyjemnością patrzy się na ich grę. Świetna wymiana podań.
Wszystko chodzi jak w szwajcarskim zegarku.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Emerton. Wygrywa pojedynek z obrońcą. A teraz Cahill. Bresciano. Piłka wciąż w grze. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Dodatkowe minuty doliczone do gry przez sędziego. Posyła w pole karne. Mamy bramkę, proszę państwa! Spójrzmy, spokojne, przepiękne uderzenie.
Po nim właśnie tego się spodziewaliśmy.
Teraz Kewell. A teraz Cahill. Może być groźnie. No, dobry odbiór po stracie piłki. Sędzia po raz ostatni gwizdnął w tym meczu. Ale to była kapitalna gra. Coś niesamowitego. Szkoda, że to już koniec.
Dzisiaj żaden zespół na świecie nie byłby w stanie ich zatrzymać. Byli w takiej formie. Brawo!
Włodku, dziękuję za wspólną relację. Czas pożegnać się z Państwem. Do usłyszenia.